dwudziestego siódmego maja rusza rządowy program Mieszkanie bez wkładu własnego. Ekonomiści oceniają, że większym problemem kredytobiorców jest coraz niższa zdolność kredytowa, a nie wkład własny.
Podwyżki stóp procentowych sprawiają, że spada zdolność kredytowa Polaków. Niekorzystnie na sytuację kredytobiorców wpływają także rekomendacje Komisji Nadzoru Finansowego, według których banki podczas liczenia zdolności kredytowej mają brać pod uwagę ewentualny wzrost stóp procentowych, zwraca uwagę ekonomista doktor Marcin Kędzierski.
I ten limit został powiększony przez Komisję Nadzoru Finansowego z dwóch i pół do pięciu procent.
W efekcie czego zdolność kredytowa Polaków w rok obniżyła się nawet o połowę, mówi ekonomista Marek Zuber.
Bank, który jeszcze we wrześniu, w sierpniu, we wrześniu w zeszłym roku na bazie jakichś dochodów i kosztów oczywiście w gospodarstwie domowym dawał pół miliona złotych zdolności kredytowej, teraz daje mniej niż dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Już widać pierwsze tego skutki. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku doszło do osłabienia popytu na mieszkania. Przykładowo w Warszawie od początku roku sprzedano nieco ponad trzy tysiące trzysta lokali. To najniższy wynik od drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego roku, czyli od początku pandemii.
Coraz więcej mieszkań kupowanych jest nie w celach konsumpcyjnych, ale w celach inwestycyjnych, a to oznacza, że nie kupują ich polskie rodziny po to, aby w tych mieszkaniach zamieszkać.
Przeciętnej polskiej rodziny nie stać dziś na kupno mieszkania nawet w mniejszym mieście, dodaje ekonomista doktor Marcin Kędzierski. Polski rząd w odpowiedzi na tę sytuację wprowadza program Mieszkanie bez wkładu własnego. Państwo za pośrednictwem Banku Gospodarstwa Krajowego będzie gwarantować do dwudziestu procent kwoty kredytu, jednak nie więcej niż sto tysięcy złotych, mówi wiceminister rozwoju i technologii Piotr Uściński.
Zamiast wkładu własnego będzie można po prostu wziąć większy kredyt, jeśli rodzina ma zdolność kredytową, czyli jej dochody są wystarczające, żeby bank ocenił możliwość spłacania kredytu, ale nie ma jeszcze nazbieranych pieniędzy na wkład własny. Wtedy może z tego rozwiązania korzysta, skorzystać.
Ustawa wejdzie w życie dwudziestego siódmego maja. Tego samego dnia ruszy proces zawierania umów z bankami. W obliczu wysokiej inflacji i rosnących stóp procentowych program nie będzie spełniał swojego zadania, ocenia ekonomista Marek Zuber.
Ten moment wejścia programu jest bardzo trudny i nie spodziewam się, żeby ten program oznaczał jakieś setki tysięcy udzielonych kredytów w perspektywie najbliższych miesięcy.
Jednak na pewno skróci drogę do własnego mieszkania o kilka lat. W pierwszej kolejności pomoże kredytobiorcom, którzy planują zakupić mieszkanie w mniejszych miejscowościach.
Dlatego, że w, przy, w tym programie należy zwrócić uwagę, że granicą jest wskaźnik wojewody za metr kwadratowy, a on nigdy nie jest tak wysoki, żeby można było wziąć ten kredyt na mieszkanie w centrum Warszawy, w centrum Krakowa lub w centrum Gdańska.
Mówił ekonomista profesor Mariusz Andrzejewski.
Rządowy program Mieszkanie bez wkładu własnego to także ułatwienie dla rodzin z dziećmi. Państwo w ramach tak zwanej spłaty rodzinnej pokryje część kredytu. W przypadku pojawienia się drugiego dziecka dwadzieścia tysięcy złotych i sześćdziesiąt tysięcy złotych w sytuacji trzeciego i kolejnego dziecka w rodzinie.